W TVP Info zaczynamy zatem przegląd najważniejszych międzynarodowych wydarzeń. Witam i już mówię, co mam dziś w programie. Rebelia w Kongo. O co walczą i kim są bojownicy z ugrupowania M23? Sąd wkracza w rozporządzenia Trumpa i wstrzymuje ich wykonanie. Nowy chiński rok, rok węża, rozpoczęty oczywiście hucznie. Kongo na początek naszego programu. Od kilku już dni z Demokratycznej Republiki Konga płyną informacje o postępującej rebelii w prowincji Kiwu. Oddziały bojowników z organizacji M23 opanowały już prawie stolicę regionu, Gomę. Mateusz Gasiński, prezes Fundacji Dobra Fabryka jest z nami. Pana organizacja zajmuje się pomocą dla ludności w Kongo. Na ile obecne walki sytuację humanitarną w tym kraju pogarszają?
Dobry wieczór. To owszem, dokładnie 10 lat minęło kilka miesięcy temu, odkąd Fundacja Dobra Fabryka, polska organizacja, jest obecna w północnym Kiwu. Jesteśmy jedyną polską organizacją obecną w tej prowincji i wspierającą długofalowo. Wspieramy szpital w wiosce Tamugenga i położony tuż obok szpitala ośrodek leczenia choroby głodowej, bo to jest wciąż bardzo duży, powszechny problem w tej części świata. Na ile walki w Gomie skomplikowały życie i działanie projektu? Muszę powiedzieć, że zdobycie Gomy, w ogóle to, co się w tych dniach, w tych godzinach dzieje, to tak naprawdę jest finał bardzo, bardzo długo trwających walk. Tak naprawdę przecież ta wojna w północnym Kiwu trwa 30 lat. My o niej mówimy dzisiaj i to wspaniale, że mamy okazję o tym porozmawiać, że polskie media w ogóle interesują się tym tematem, bo tak naprawdę między tragedią wielką, jaka stała się w Kalifornii, dzieli nas więcej kilometrów niż dzieli nas między Kongiem właśnie, o którym tak rzadko mówimy, a w ciągu prawie 30 lat śmierć w związku z tą wojną, która się teraz dzieje, poniosło już około 6 milionów ludzi. 7 milionów ludzi straciło dach nad głową.
Pan mówi w tej chwili o ofiarach wojennych, a niech pan powie, jaki procent ludności Konga żyje poniżej granicy głodu?
Kongo to jest bardzo ubogi kraj. My tam tak naprawdę to, co robi Dobra Fabryka, to my się mierzymy z problemami XIX-wiecznymi. My nie rozwiązujemy problemów, które powinny dotyczyć XXI wieku. My zajmujemy się ratowaniem ludzi od głodu. Wioska Tamugenga to jest to miejsce, w którym działa nasz szpital. W ciągu roku leczymy kilkaset dzieci dotkniętych umiarkowanym niedożywieniem, ale też niedożywieniem, które już doprowadziło do choroby głodowej. To jest leczenie za pomocą specjalistycznej terapii mlekiem terapeutycznym F75, F100. To jest naprawdę walka z chorobą, bo głód jest chorobą w pewnym momencie i tak naprawdę chorobą najłatwiejszą do wyleczenia, ponieważ
Tu pana zatrzymam, ponieważ musimy też opowiedzieć o tych najnowszych wydarzeniach, które mają miejsce w tej chwili w Kongo. No to teraz fakty dotyczące walk, sukcesów rebeliantów i polityki. Zbierze dla Państwa Monika Owczarek.
Goma, największe miasto we wschodniej części Demokratycznej Republiki Konga, oblężone. Wkroczyli do niego wspierani przez Ruandę rebelianci z organizacji M23.
Nous sommes dans le Congo, mais déjà nous sommes déjà assujettis par les rebelles des M23.
Jesteśmy pod kontrolą rebeliantów z M23. Czuję się, jakbym żył w podwójnym kraju.
Et là, on voit comme si nous sommes déjà dans double patrie.
Znajdujemy się w Kongu i w Ruandzie jednocześnie. Co z tego wyniknie?
W mieście wybuchła panika. Personel misji ONZ oraz tysiące mieszkańców uciekło do sąsiedniej Ruandy.
Situation in and around Goma remains extremely worrying.
Sytuacja humanitarna w Gomie jest niepokojąca.
And again this morning, our colleagues in the Democratic Republic of the Congo report heavy small arms fire and mortar fire across the city and the presence.
Wiele osób zginęło. Mamy doniesienia o gwałtach popełnianych przez bojowników, grabieży mienia, w tym magazynu humanitarnego, a także o atakach na placówki służby zdrowia.
M23, czyli ruch 23 marca, powstał w 2012 roku. W skład organizacji wchodzą bojownicy Tutsi, którzy twierdzą, że walczą o prawa swojej mniejszości. W praktyce walka M23 polega na kontrolowaniu kopalni minerałów, w tym kobaltu i złota.
Crisis in the eastern of the Congo has been going on for decades.
Kryzys we wschodniej części Konga trwa od dziesięcioleci.
It's not going to be solved in 24 hours.
Nie da się go rozwiązać ani w 24 godziny, ani w drodze rządowych i partyzanckich operacji zbrojnych.
What is clear is that it will not be solved.
M23 jest tylko jedną z ponad setki zbrojnych grup działających we wschodniej części Konga, których korzenie sięgają jeszcze ludobójstwa w 1994 roku. Wtedy to ekstremiści Hutu wymordowali w Ruandzie blisko milion Tutsi i umiarkowanych Hutu.
Ekspansja M23 na południu umożliwia jej zajęcie pozycji w pobliżu miasta Bukavu. To z kolei oznaczałoby, że dwa główne miasta we wschodniej części Konga oraz kluczowe ośrodki gospodarcze w regionie znalazłyby się pod kontrolą rebeliantów.
Kongo oskarżyło Ruandę o wysłanie wojsk na swoje terytorium. Ta zarzuty odpiera, twierdząc, że walki w pobliżu granicy zagrażają jej bezpieczeństwu.
Miliony ludzi wysiedlono, tysiące uwięziono w oblężonym mieście Goma z ograniczonym dostępem do żywności, wody i prądu. Ludzie stracili życie. Nie można pozwolić, by Rwanda nadal działała bezkarnie.
Pogarszająca się sytuacja we wschodnim Kongu ma tylko jedną przyczynę – obsesję prezydenta Konga na punkcie wojny i zmiany reżimu w Rwandzie.
W Kinszasie, stolicy Demokratycznej Republiki Konga, dziesiątki demonstrantów zaatakowało zachodnie ambasady. Protestujący domagają się od ich rządów natychmiastowego działania przeciwko rebeliantom z grupy M23.
Bartek Sabela, reporter, autor książek i artykułów na temat Afryki, między innymi Afronauci. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Musimy zacząć od tego tajemniczego kryptonimu M23. Organizacja Rebelianci. O co oni walczą? O państwo, o pieniądze, o prawa?
M23 to jest grupa rebeliancka, powstała w marcu, 23 marca 2012 roku. Ona się składa z dezerterów z armii kongijskiej, którzy należeli do plemienia Tutsi. Oni opuścili armię kongijską, utworzyli swoje ugrupowanie. To ugrupowanie jest wprost wspierane przez władze samej Rwandy. I teoretycznie to jest ugrupowanie, które walczy o prawa ludności Tutsi na terenie Konga. Prawda jest jednak zupełnie inna. Chodzi o grabież surowców naturalnych, których ziemie kongijskie są pełne.
Co tam jest pod ziemią?
Wszystko, co można sobie wyobrazić, prawie cała tablica Mendelejewa. Dam prosty przykład. Koltan. Największym eksporterem w skali świata jest Rwanda, mimo że nie posiada prawie żadnych swoich złóż. Eksportuje koltan skradziony na terenach Konga. Oprócz koltanu mamy cynę, cynk, złoto, srebro, wolfram, uran, diamenty. Wszystko, co możemy sobie wyobrazić.
To takie surowce dla obecnych technologii bardzo ważne.
Nieprawdopodobne bogactwo. Strategiczne.
Niech pan powie, bo pada nam tutaj nazwa państwa sąsiedniego do Demokratycznej Republiki Konga, Rwandy. Co łączy, a może co dzieli te dwa państwa, co konfliktuje?
Łączy je trwający od dziesięcioleci konflikt. Musielibyśmy tutaj się cofnąć do 1994 roku, gdy po ludobójstwie w Rwandzie, w obawie przed odwetem, na stronę kongijską ucieka blisko 2 miliony ludności Hutów. Wśród nich są jednakże też sprawcy ludobójstwa z organizacji Interahamwe. W 1996 roku nowy prezydent, obecny prezydent Rwandy, Paul Kagame, rozpoczyna pierwszą wojnę, a 2 lata później drugą wojnę Zwaną Wielką Wojną Kongijską, która tak naprawdę w różnych odsłonach trwa do dzisiaj. I to, czego teraz jesteśmy świadkami, jest tak naprawdę kolejną formą tejże wojny, która pochłonęła już ponad 6 milionów ofiar.
Rozszerzę ten kąt naszego patrzenia, bo w Afryce zawsze się mówi, że zaangażowane są albo Chiny, albo Rosja, no i Stany Zjednoczone też tam spoglądają łakomym okiem. A tutaj, które z tych mocarstw ze sobą się ścierają?
<laughs> Dlatego właśnie wybuchły zamieszki w Kinszasie. Rwanda od 1994 roku cieszy się w zasadzie bezwarunkowym poparciem świata zachodniego, głównie Stanów Zjednoczonych i Europy. I ma w zasadzie przyzwolenie na Paul Kagame, no jest trochę takim pupilem. Mimo że jest brutalnym, brutalnym dyktatorem, to wyprowadził Rwandę z tej ogromnej zapaści po ludobójstwie. I Rwanda jest w sensie gospodarczym trochę takim przykładem, dobrym przykładem dla rejonu. Niemniej jest brutalną dyktaturą. Z drugiej strony Kongo cieszy się wsparciem szeregu państw afrykańskich. Warto wspomnieć, że w tej wielkiej wojnie afrykańskiej rozpoczętej w 1998 brało udział 9 państw i 25 dużych grup zbrojnych. Można powiedzieć, że w jakimś sensie biją się tam wszyscy ze wszystkimi. Tych grup zbrojnych zresztą oprócz wspomnianego M23 jest mnóstwo, zarówno z tych składających się z ludności Tutsi, jak i tych składających się z ludności Hutu.
M23. Państwa afrykańskie ogłosiły, że muszą się zebrać ze sobą, te najważniejsze, i uradzić, co w sprawie Konga zrobić. Mogą coś uradzić, czy podejmą jakieś decyzje?
Decyzję pewnie podejmą. Pytanie, czy będą je w stanie wyegzekwować. Niestety to jest rejon, na którego historię, jeśli spojrzymy, to zobaczymy, że jest to ciąg przemocy od kilkudziesięciu lat, na który w zasadzie społeczność międzynarodowa, mimo obecności bardzo dużej misji ONZ-owskiej, nie znajduje sposobu, żeby go przerwać. Warto też wspomnieć o tym, że te wschodnie prowincje Konga są w zasadzie poza zasięgiem administracyjnym Kinszasy. To jest blisko 2000 kilometrów od Kinszasy. No to są w zasadzie tereny takie bezpaństwowe, gdzie ta administracja centralna Konga ma bardzo niewielki wpływ.
Bartek Sabela, reporter, autor książek i artykułów na temat Afryki, no i książki Afronauci. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Miliardowy szwindel podatkowy rosyjskiego oligarchy Romana Abramowicza. Dziennikarze brytyjscy przyjrzeli się finansom oligarchy, no i dowiedzieli się, jak dzięki luksusowym jachtom nie płacić podatków. O tej finansowej sztuce opowie teraz nasz londyński korespondent Artur Kieruzal.
Roman Abramowicz wraz ze sztabem ekspertów podatkowych miał stworzyć skomplikowaną sieć spółek zarejestrowanych w tak zwanych rajach podatkowych, aby zdaniem autorów raportu unikać płacenia podatków od osiąganych zysków. Według szacunków potencjalna kwota niezapłaconego podatku może sięgnąć nawet miliarda funtów, czyli około 5 miliardów złotych. Raport powstał na podstawie dokumentów sądowych. Wynika z niego, że były właściciel klubu piłkarskiego Chelsea powierzył niemal połowę swojego majątku ponad 200 różnym funduszom hedgingowym i zatrudnił najbardziej prestiżowych menedżerów finansowych na świecie, którzy obracali jego fortuną przez sieć spółek zarejestrowanych m.in. na Cyprze oraz brytyjskich Wyspach Dziewiczych. System ten miał funkcjonować sprawnie aż do 2022 roku, do momentu wybuchu wojny w Ukrainie i nałożenia sankcji na Abramowicza. Miliarder znalazł się w gronie wpływowych sojuszników Kremla, na których zachodnie kraje nałożyły surowe restrykcje. Dziennikarze badający sprawę twierdzą, że choć inwestycje dokonywane były w różnych częściach świata, to kluczowe decyzje zapadały, gdy Abramowicz mieszkał w Wielkiej Brytanii. A jeśli tak było, no to zgodnie z brytyjskim prawem firmy powinny płacić podatki właśnie tutaj. Według wyliczeń zalega on kwotę ponad 500 milionów funtów, ale brytyjski Urząd Skarbowy HMRC może nałożyć dodatkowe kary i odsetki, co oczywiście podwaja całą sumę. W efekcie Abramowicz może zostać zobowiązany do zapłacenia nawet miliarda funtów na rzecz brytyjskiego budżetu. No a ten, jak wiemy, jest w opłakanym stanie i jak donosi prasa, brytyjski Urząd Podatkowy zrobi wszystko, aby te pieniądze wróciły do publicznej kasy. Dla Oka na Świat, Artur Kieruza, Londyn.
O premierce Włoch i prokuratorskich zarzutach dla niej i jej ministrów teraz Państwu opowiemy. Śledztwo dotyczy libijskiego generała, który ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny powinien być podczas swojego pobytu w Turynie zatrzymany i oddany w ręce Trybunału. Włoskie władze jednak ograniczyły się tylko do odesłania generała do Libii.
Non sono ricattabile, non mi faccio intimidire.
Nie dam się szantażować, nie dam się zastraszyć.
È possibile che per questo sia, diciamo così, invisa a chi non vuole che l'Italia cambi e diventi migliore, ma anche e soprattutto per questo intendo andare avanti per la mia strada a difesa degli italiani, soprattutto quando è in gioco la sicurezza della nazione, a testa alta e senza paura.
Dlatego jestem nielubiana przez tych, którzy nie chcą, by Włochy się zmieniały i stawały się lepsze. Ale właśnie dlatego zamierzam kontynuować swoją drogę, broniąc Włochów, zwłaszcza gdy w grę wchodzi bezpieczeństwo narodowe.
19 stycznia generał Osama al-Masri został zatrzymany w Turynie. 2 dni później rządowy samolot Włoch przetransportował go do Trypolisu. Władze tłumaczyły wtedy, że generał został wysłany do Libii w wyniku błędów prokuratury. Ta jednak ma inne zdanie. Śledczy zarzucają Meloni i jej dwóm ministrom współudział w ignorowaniu nakazu aresztowania Międzynarodowego Trybunału Karnego I niezgodne z prawem użycie rządowego samolotu. Spór rządu z prokuraturą o generała Al-Masriego to element większego konfliktu między władzą wykonawczą a sądowniczą w związku z reformą włoskiego wymiaru sprawiedliwości.
Donald Trump w ostatnich dniach podpisuje i uruchamia kolejne swoje rozporządzenia. Ale w proces ten wmieszał się sąd federalny, kwestionując dekrety dotyczące zamrożenia dużej części wydatków budżetowych. Mogą one sięgać nawet 3 bilionów dolarów. Więcej opowie Artur Kasprzycki.
Wystarczyła dwustronnicowa notatka, by w kraju wywołać chaos. Dotacje i pożyczki federalne miały zostać tymczasowo zamrożone przez Biuro Zarządzania i Budżetu Stanów Zjednoczonych. Decyzja dotyczyła kwoty blisko 3 bilionów dolarów.
Myślę, że wstrzymanie finansowania, przyjrzenie się, jak te programy są finansowane oraz jak współdziałają z zarządzeniami nowego prezydenta, to nic niezwykłego.
Biały Dom zapewniał, że programy bezpośredniej pomocy, takie jak ubezpieczenia społeczne, ubezpieczenia zdrowotne dla seniorów czy bony żywnościowe, pozostaną nietknięte. Demokraci mówią jednak o nielegalnych działaniach prezydenta i dramatycznych skutkach cięcia kosztów.
Znajdujemy się w kontakcie z rodzinami i ludźmi w całym kraju, aby zmobilizować ich przeciwko temu okrucieństwu, przeciwko rażącej napaści na Amerykanów.
Decyzja administracji Trumpa powoduje oskarżenia pod adresem Białego Domu, bo to Kongres odpowiada za budżet.
Ustawy Kongresu to nie menu, z którego prezydent może wybierać potrawy. Ustawy Kongresu to prawo, którego prezydent musi przestrzegać.
Plan administracji wywołał panikę m.in. wśród władz stanowych i organizacji pozarządowych.
Trump wpędził kraj w kryzys podczas gry w golfa. To nie jest śmiałość, przywództwo, a głupia, bufoniasta dziecinada.
Decyzje prezydenta mają zakończyć politykę na rzecz różnorodności i walki ze zmianami klimatycznymi.
Oznacza to koniec finansowania nowego zielonego oszustwa, które kosztowało amerykańskich podatników dziesiątki miliardów dolarów. To także koniec finansowania transseksualizmu w biurokracji i agencjach na poziomie federalnym oraz inżynierii społecznej Zielonego Nowego Ładu.
Jednak decyzja trafiła na opór. Sędzia Sądu Federalnego tymczasowo zablokowała plany likwidacji wielu programów społecznych. W odpowiedzi administracja Trumpa na razie odwołała zamrożenie dotacji i pożyczek, ale może zapowiadać to długotrwały konflikt między Białym Domem a władzą sądowniczą. To nie jedyny dokument, o którym ostatnio zrobiło się głośno. Biały Dom zaoferował 2 milionom pracowników administracji federalnej możliwość rezygnacji z pracy przy zachowaniu wynagrodzenia do końca września. Oczywiście mogą odmówić i kontynuować pracę, ale bez gwarancji zachowania stanowiska.
Dr Wojciech Kwiatkowski, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Odważnie powiem, trójpodział władzy zadziałał. Sądownictwo weryfikuje prezydenta i władzę wykonawczą.
Tak, panie redaktorze, i tak ma być. Natomiast patrząc z perspektywy pierwszej kadencji prezydenta Trumpa, kiedy to on wprowadził zakaz wjazdu do Stanów Zjednoczonych obywatelom kilku państw, w tym, nie wiem, tam był Iran chyba, to sytuacja tak się potoczyła, jak się potoczyła, czyli najpierw był restraining order sędziego dystryktowego, ostatecznie sprawa z woli prezydenta trafiła do Federalnego Sądu Najwyższego, który stwierdził, że prezydent ma w swoich kompetencjach prawo do niewpuszczania kogo tylko chce do Stanów Zjednoczonych.
Tak.
I tutaj sytuacja w tym wypadku będzie wyglądała bardzo podobnie. Znaczy administracja Trumpa się wycofała, ale należy zakładać, że każdy ten inny dekret prezydenta Trumpa, on będzie zaskarżany przez ludzi afiliowanych jakoś, czy kojarzonych z Partią Demokratyczną i że jakiś sędzia powołany przez Obamę czy Bidena podejmie ten trop i wyda taki restraining order, wstrzymujący czasowo wykonanie takiego rozporządzenia, a prezydent będzie dążył, żeby Solicitor General, czyli taki główny prawnik Stanów Zjednoczonych, nie mylić z prokuratorem generalnym, żeby spowodował, że sprawa będzie rozpoznana w Sądzie Najwyższym.
Mhm. No dobrze, ale tu mówi się o takich rzeczach, że wydatki i kontrola wydatków to prerogatywa Kongresu.
Coś, nie, to jest troszeczkę inaczej.
Jeszcze inaczej.
Kongres uchwala w formie ustawy budżet, prezydent jest zobowiązany do wykonania tego budżetu. Natomiast w ramach tego budżetu prezydent ma dość dużą elastyczność, mówiąc tak kolokwialnie, bo są właśnie jakieś granty, programy, które są do uznania prezydenta. Prezydent może też zawiesić albo całkowicie wstrzymać, wycofać pomoc jakiemukolwiek państwu, które zostało w tym budżecie ujęte. Ukraina, nie wiem, Kongo, cokolwiek innego w tym stylu. Administracja prezydenta Bidena podchodziła w taki sposób, nowa administracja może podejść w taki sposób. I tutaj orzecznictwo sądowe jest, no to historyczne jest takie, że to się mieści w kompetencjach prezydenta. On chcąc na przykład zaoszczędzić jakieś pieniądze, bo jest jakaś dziura budżetowa, bo jest bardzo duży deficyt, może się posługiwać czymś takim jak cięcie.
Dobrze, ale popatrzyłem na listę tych wydatków, które mają być zamrożone i które ewentualnie mają być zlikwidowane. Mnóstwo ludzi pójdzie na bruk, mnóstwo ludzi nie dostanie pieniędzy. Takich ludzi, którzy pracują dla administracji amerykańskiej na przykład. Takich ludzi, którzy przychodzą do państwa po pomoc.
To się może wydarzyć. Myślę, że to nie będzie obejmowało tych osób, które otrzymują jakąś formę pomocy od państwa amerykańskiego. Te wszystkie takie stanowe programy, gdzie władza federalna dopłaca do czegoś, to będzie utrzymane z pewnością, ponieważ jemu nie zależy na tym, żeby ludzie wyszli na ulicę i protestowali przeciwko jego polityce, tylko jemu zależy przede wszystkim na tym, żeby pokazać swoim wyborcom, że obcina te bezsensowne wydatki, które administracja Bidena zagwarantowała poszczególnym państwom. Słynny jest ten tekst Donalda Trumpa sprzed wielu lat, że dobrze, że nie znaleziono jakiejś cywilizacji w kosmosie, bo gdyby ją znaleziono, to prawdopodobnie Amerykanie pierwsi by tam wysyłali pieniądze. I to jest to, co jego wyborcy no, chwytają i że tak powiem, z tego go będą rozliczać.
No dobrze, tylko zastanawiam się, ile będzie trwał taki przegląd tych wydatków, bo tego się nie robi tak z dnia na dzień, jeśli tych wydatków jest aż tyle. 3 biliony dolarów.
Tak, no, ja myślę, że trzeba mu dać ze 3 miesiące, bo to jest też bardzo ciekawe, że administracja Bidena poukrywała różnego rodzaju wydatki pod przeróżnymi nazwami i tak dalej, a oni mają, nowa administracja jednak dopiero od tygodnia ma dostęp pełny do tych wszystkich danych. To trzeba wszystko przeanalizować, jakie to spowoduje konsekwencje dla obywateli, dla państwa, dla bezpieczeństwa państwa, dla wizerunku państwa i tak dalej, i tak dalej. I dopiero wtedy podejmowane są decyzje, które programy będziemy ciąć.
No dobrze, ale nie zmienia to faktu, że parę urzędów Trump zlikwidować zamierza.
Tak, ale to zapowiedział w trakcie swojej kampanii prezydenckiej. Zresztą to też będzie kontynuacja jego pierwszej kadencji, bo on już wtedy przymierzał się do skasowania wielu według niego niepotrzebnych urzędów. Teraz może się czuć dużo mocniejszy także z tego względu, że w zeszłym roku było bardzo ważne orzeczenie Sądu Najwyższego, Loper Enterprise, zgodnie z którym Sąd Najwyższy stwierdził, że nie może być tak, że te wszystkie niezależne komisje regulacyjne do swojego uznania mają interpretację ustaw i na podstawie tego zobowiązują Amerykanów do tego, tego czy czegoś innego. Zgodnie z tym orzeczeniem to sądy są zobowiązane do interpretowania przepisów ustaw, a nie te niezależne komisje regulacyjne, które no, w wypadku tutaj podmiotu skarżącego rybacy zostali zobowiązani do tego, żeby płacić urzędnikom federalnym za to, że ci wejdą na łódź rybacką i będą obserwować, jakie ryby będą ci rybacy łowić. Także to był taki absurd, może przekolorowany trochę, ale to jest paliwo dla Trumpa, które pozwala mu też zwalniać ludzi, bo on w pewnym momencie stwierdzi, no dobrze, 30% regulacji jest niepotrzebnych z tych 175 tysięcy stron w kodeksie administracyjnym Stanów Zjednoczonych, to skoro 30% jest regulacji niepotrzebnych, no to 30% urzędników należy zwolnić. No to jest patrzenie troszeczkę biznesmena. Nie bez przyczyny Elon Musk jest w to wszystko też włączony.
Doktor Wojciech Kwiatkowski, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Bardzo dziękuję.
Również dziękuję.
Szczęśliwego Nowego Roku życzę Państwu teraz. Szczęśliwego Nowego Roku chińskiego, szczęśliwego Nowego Roku węża. Najhuczniej witano ten nowy rok poza Chinami. Proszę zresztą popatrzeć.
跳在腰板中单挑，是个红色接班人，大家教导记得牢，为着伟大领袖毛主席，高举战歌向前跑。